Witajcie! Przedstaw się. On jest głuchoniemy. Przedstaw się. Przedstaw się. Dobrze. Fajnie. I właśnie ten, a ten nie Reksio, wejdzie do tej oto opony. Do tej opony oto wejdzie. Nie on wejdzie, a ten go popchnie i będzie i do jaja. I jaja. A ten może siekierę go złamać albo się zabić. Dobra. Chodzi. Nie.
To był pająk, ja się boję.
No właśnie, to był pająk. Będziesz w internecie. Dobra. I... Żyjesz? I teraz do tyłu! Do tyłu! Głuchoniemy! Do tyłu dalej!
Trzymaj się! Reksio, odsuń się!
I to by było na koniec. Cześć! Cześć!
Operacja udana, pacjent nie żyje.
Głuchoniemy mówi!